Gdy polajkowałem Antcooka, pomyślałem sobie, to jest to, czego szukałem. Zawsze chciałem czytać blogi kulinarne, ale się nie dało czytać, bo nie było tekstu. A teraz jest. Przeczytałem wszystkie posty od samego początku. Nie było dań z bakłażanem, co mnie zadziwiło i zniesmaczyło, ale nie, nie zapokoiło, jeszcze jestem bezpieczny. Potem nie dostawałem, nie wiedziałem, czy coś się dzieje, czy nic się nie dzieje. Polubiłem stronę na fejsie, a nie dostawałem żadnych powiadomień, nic nie dostawałem. Myślałem sobie, co mu się stało? Umarł? Przestał pisać? Zjadł za dużo bez glutenu? Zniesmaczyłem się. Skwasiłem się trochę. No trochę. Myślę sobie, nie mógł przestać. Bo kto by przestał? Kto by przestał pisać? Takie fajne rzeczy. I wszedłem na stronę na fejsie, a tam wszystko jest. Nowe żarty, nowe posty, nowe dziewczyny nawet są. Wszystko jest. I myślę sobie, okej, coś musi być nie tak. I pytam, Facebooku, co jest? Facebook, Facebook mówi, e, kliknij i otrzymuj powiadomienia, to będziesz wszystko wiedział. No ja kliknąłem. No i co teraz? Teraz już wiem wszystko, otrzymuję wszystko, już jest wszystko. A więc ty też otrzymuj powiadomienia, żeby wiedzieć, co jest i czego nie ma. A to, czego nie ma, to może być. Haha. Pamiętaj, szeruj, szeruj, lajkuj, rób zamieszanie, zamieszanie.